Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj e, będę chodziła po domkach i zbierała cukierki w grze RociTizies. E, także zapraszam Was serdecznie do odcinka. E, a dzisiaj będziemy grać w RociTizies, ponieważ jest to moja ulubiona e, gra. Chyba na ten, jedna z ulubionych, o tak powiem, jedna z ulubionych gier e, na Robloxie, więc e, chciałabym też, żeby tutaj była właśnie ta gra. A jeżeli Wam też się spodoba, to zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego filmiku, bo odcinki są codziennie na moim kanale o godzinie szesnastej. Chyba że e, ostatnio właśnie wczorajszy odcinek e, się trochę bardzo opóźnił i e, no niestety to wina jest YouTube'a, bo bardzo wolno się ładują mm, te odcinki właśnie, żeby je wstawić, więc bardzo Was przepraszam. Mam nadzieję, że już się to nie powtórzy e, więcej. I co? Jeżeli Wam się spodoba ta gra, no to też napiszcie w komentarzu nie, a będzie więcej odcinków, więc e, tak. A więc zaczynamy z pierwszą rundą. Idziemy e, zbierać cukierki. E, będziemy chodzić po tych domkach. A ogólnie też mm, ja już dużo razy nagrywałam ten, te odcinki jakby z RociTizies. Jakby nie wiecie o tym, bo to nie jest na tym kanale. Jest na kanale mojej koleżanki, ona się nazywa Lololot. Tutaj Wam się pokażę, jak, jak wygląda jej kanał i na tym kanale są odcinki ze mną, więc zapraszam Was. Pokażę Wam też, gdzie są jakby, gdzie są odcinki, gdzie występuję ja. Tu Wam wszystko pokażę. I co, idziemy po cuksy. Tu, tu jest akurat mój domek, zobaczcie, ten sam skin i mm, napiszcie w komentarzu, jak ocenicie mój skin tutaj w tej grze, bo on jest taki bardzo halloweenowy. Ja ogólnie ten odcinek a, nagrywałam w Halloween, więc dlatego y, bardzo ja lubię, te, y, jak robię te aktualizacje na RociTizies, bo właśnie y, lubię chodzić po tych domkach i zbierać cukierki. Y, to jest bardzo fajne i no fajnie się to <laughs> jakby zbiera, e, więc e, tak. E, czy coś jeszcze? Co ja chciałam powiedzieć? Bo ja coś chciałam jeszcze powiedzieć. Jak zwykle, ja tak na, na każdym odcinku właśnie tak gadam. Ale e, tak. E, zapraszam Was też na grupkę Nananek na Robloxie. E, Nananki się nazywają. E, zapraszam Was też na mojego Instagrama. Jeżeli ktoś ma Instagrama, to Was zapraszam. E, nazywam się nananka dwa kropka i ty.
E, więc tak. Mm, na Discorda też was zapraszam, bo e, odcinek, e, Boże, bo ostatnio e, właśnie jedna z widzek moich spytała się, e, posunęła taki plan, że może założyć Discorda i też tam z wami rozmawiać. Więc jeżeli ktoś ma, to e, bardzo, bardzo zapraszam też. A Nananka dwa. <laughs> I co? Lecimy zbierać cuksy. Mm, jak mi się jeszcze coś... No, niestety już skończył nam się czas na zbieranie e, tych cukierków i niestety misja zawiodła. Więc teraz e, one się pojawiają tylko wieczorem o dziewiątej, tak? O dziewiątej. One się pojawią o dziewiątej, e, te cuksy, więc musimy chwilę poczekać, aż e, kolejne e, zrobi się. Myślę, że uda nam się dwa zrobić, czyli to był jeden i jeszcze jeden. E, to jest mój dom. Ja tutaj nie chcę wam pokazywać, bo jeżeli chcecie więcej odcinków z tej gry, to wam pokażę. Na przykład w następnym odcinku wam pokażę, jak wygląda ten dom, więc nie chcę wam e, spoilerować. A teraz idziemy na balkon, ponieważ jest, są e, zaraz, e, zaraz, e, za jakieś kilka minut, za jakieś, no już pewnie zaraz, e, będą chodziły zombiaki. Zobaczcie, już się mgła zrobiła i zaraz będą chodziły, zaraz tu się pokażę. I ja bardzo tego nienawidzę, bo w tamtym roku nie było tych zombiaków, były tylko cukierki i koniec. A teraz zrobili taką aktualizację, że chodzi się po domkach i za chwilę nagle e, pojawiają się zombiaki, które cię atakują i możesz stracić wszystko. Więc e, lipa. Ja się ich boję w ogóle, za, jak się zabije zombiaki, to też się tam jakieś śrubki chyba zostaje, coś takiego, ale ja nie umiem zabijać tych zombiaków, więc no niestety. Nie wiem, jak je zabić, więc mm, muszę się ukrywać. W ogóle nienawidzę tego. Nie. Nie, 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 nienawidzę. Dlatego taka lipa, zrobili tą aktualizację. Ale tak to, to bardzo kocham tą grę. Dobra, no więc zaczęła się już ta misja, gdzie by zabijać te zombiaki. Jak widzicie, ten zombiak chodzi jakby za mną. Dobra, no więc zaczęła się już ta misja, gdzie chodzą te zombiaki i jak widzicie, ja stoję na balkonie, a on chodzi za mną, więc to jest bardzo grube i ja nienawidzę tych zombiaków. W ogóle, zobaczcie, mam tutaj pistolet, ale jakby ten zombiak stał tam, gdzie jest kanapa, to by łatwo go... No widzicie, jakby tam stał, gdzie jest ta kanapa, albo tam chociaż, w to szkło. Ale o kurde, strzelam w szkło. O nie, to jest niebezpieczne. Ale no, on musi być pode mną, nie może być tak, trochę się ruszyć do przodu. No ja się ruszam, on stoi, no. Ostatnio były dwa, więc teraz jest dobrze, bo jest jeden. Mam nadzieję, że jeszcze żaden kolega nie przyjdzie, bo jakby tutaj stał, to też by było git. Dobra, no to musimy po prostu stać i czekać, aż to minie, ale no nie wiem, kiedy to minie, bo co...
E, no, tego, tego... O, już! O, jak na żądanie moje normalnie. Dziękuję, dziękuję bardzo. <laughs> Przed chwilą mówiłam, żeby już to zniknęło i co? I mamy to! Zniknęło. Więc dobrze, dobrze jest. A, fajnie, fajnie, że zniknęło. W ogóle to muszę usunąć i dać takie dynie jakby. No ale tutaj zrobię, um, przewinę to trochę, bo to będzie takie nudne ustawienie tych dyń. Więc zaraz wracam. Dobra, to zostawię minie i jak myślicie, jak to wygląda? Takie dynie poustawione. Ja mi się właśnie to podoba. W ogóle tak samo na święto zrobiłam, tylko z takimi zielono-czerwonymi lampkami. A teraz lecimy do drugiej gry i lecimy zbierać cuksy. Teraz mam jakby inny koszyczek, który daje plus dwadzieścia pięć procent cukierków, więc jest dobrze. Kupiłam je za cukierki. <laughs> Więc y, będziemy więcej cukierków zbierać. Dzień dobry, masz jakieś cukierki? Dziękuję bardzo. Wow, dostałam osiemdziesiąt trzy, nie sześćdziesiąt trzy. osiemdziesiąt trzy dostałam, bo tu mi się pokazuje na moim liczniku. W sensie dodaje mi się tu, dodaje mi się y, osiemdziesiąt dwa, a pisze sześćdziesiąt dwa, więc czegoś tak, albo trzydzieści, albo sześćdziesiąt cztery pokazuje, już nie pamiętam. <laughs> O, widzicie? I dostałam dziewięćdziesiąt dwa, nie siedemdziesiąt cztery. Więc jakby podwójnie dostałam, nie? Więc myślę, że fajnie. Idziemy dalej. Mm, teraz jest mój dom i jakiś taki pusty dom. W ogóle, jeżeli jest Halloween, to właśnie bardzo fajnie e, robią, bo e, nie są takie puste, bo no jak jest normalnie, jak jest zima czy coś, to są takie puste domki, w sensie jest puste pole, trawa jest tylko i ta tabliczka, że, że sale, tak? For sale. E, a tak to jak jest Halloween, to porobili po prostu takie domki i myślę, że to jest fajne. No bo jednak jakby były puste pola i były tylko osoby, które grają i na przykład by grały dwie osoby, no to trochę lipa, nie? <laughs> Trochę by była lipa, a tak to, to fajnie jak zrobili te domki. Bo przynajmniej można zdobyć dużo cukierków, więc ja bardzo lubię tę grę, więc polecam. A jeżeli chcecie więcej odcinków z tej gry, no to piszcie w komentarzach, a ja mam dużo pomysłów i dużo pomysłów i w ogóle. Eee, też e, mm, mam dużo pomysłów na takie parodie jakby, takie historyjki na przykład, nie? W ogóle taką, no takie historyjki właśnie nagrywaliśmy u mojej koleżanki na kanale, więc zapraszam was na Lololot. Eee, już mieliście tam chwilę, tam w którejś tam minucie wcześniej mieliście zdjęcie, jak wygląda jej kanał i odcinki, na których występuje, więc e, warto się cofnąć do przodu i tam wszystko wam pokazuję i w ogóle. No a teraz zbieramy cuksy. Dzień dobry, dzień dobry, dostałam sto jeden od Jonathana. <laughs> A do Jonathana, idziemy dalej. A tu kto mieszka? Agnieszka już dawno tutaj nie mieszka. <laughs> Już nie mogę? Czemu? Chyba że ktoś już był w tym domu. Czemu nie mogę? Idziemy dalej. Co jest grane? Co jest grane? Dobrze, dalej. A więc jeżeli film wam się podobał, zostawcie łapeczkę w górę z subika dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego filmiku, bo pamiętajcie, że odcinki są codziennie na tym kanale o godzinie szesnastej, więc zapraszam was. A i zostawcie w komentarzu pod e, filmami ze mną, e, w komentarzu pod filmami ze mną u Lololot napiszcie, że jesteście z odcinka mojego, więc co, bye, pa!
Tererem, tererem. Ktoś taki jak ty, tererem, tererem.